Widzę już u niektórych zmęczenie moim contentem, bo mamy trzeci miesiąc. Ja to rozumiem jak najbardziej, bo w sumie leci cały czas prawie to samo i tak dalej. Szału nie ma. Ja też nie pokazuję jakichś różnych rzeczy. Słuchajcie, ja mam od trzech lat zakaz opuszczania kraju, kurwa. Więc u mnie nie zobaczycie na razie, kurwa, Bali i takich innych rzeczy, czy zagranicy, no bo nie mogę, kurwa, podróżować. I, i tyle, dlatego też wyjechałem nad morze w Polsce, żeby coś odmienić, żeby mieć taką namiastkę, że tak powiem, czegoś innego i wczasów i się jakoś dostosować do tej obecnej sytuacji. I nie wiem jeszcze, jak to długo potrwa. Więc taka jest prawda. A druga sprawa, ja sobie zdaję sprawę, że ludzie w dzisiejszych czasach to szukają, żeby bodźcować się non-stop coś nowego i tak dalej. Ale ja nie będę leciał, wiecie, pod jakieś trendy i tak dalej, żeby tu kurwa zadowalać kogoś. Ja będę cały czas mówił o tym, co mam w sercu i to, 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 co, to, to, co, to, co mi tutaj też dusza podpowiada i tyle. Możliwe, że coś tam będę zmieniał, nie wiem, przestanę się aż tak wygłupiać, albo zacznę się jeszcze bardziej wygłupiać, nie wiem. Ale tyle, i to widzę, no to jest wszystko kapryśne, jak te algorytmy. Dzisiaj cię oglądają, jutro cię już nie chcą oglądać. No, takie, takie jest życie. I tyle. I to jest też nie, niewdzięczne, no ale z tym trzeba się pogodzić. To tak samo jak mają sportowcy, tak? Małysz skakał dobrze, to wszyscy za nim byli, cała Polska. A jak mu się troszkę gorzej skakało, to już kurwa wszyscy na nim wieszali. No to, to jest, tłum jest niewdzięczny, to, ale to nawet nie chcę komentować, bo bym musiał kurwa naobrażać pewnie. Więc ten, tak to u mnie, moi drodzy, wygląda.